Wichura, zniszczony dom, nierzetelna ekspertyza urzędnicza i pytanie, co dalej? Dziś w programie Błąd urzędnika, przez który rodzina państwa Giełdoniów z Barwałdu koło Wadowic może stać się bezdomna.
Nie rozumiem, co mu to przeszkadza, że ja się chcę odbudować w tym samym miejscu. Ani nie z jego pieniędzy, ani nie za jego.
Nie specjalnie rozumiem, dlaczego miałby być problemem już przy pierwszej decyzji zrobienie odbudowy.
Człowiek jakby był sam, to by poszedł pod most, a tutaj walczę długo, walczę dużo i walczę dla nich, dla dzieci.
Rok temu siedmioosobowa rodzina pani Zofii straciła w wichurze dom. Drzewo przewróciło się na budynek i go solidnie zniszczyło. Rodzina została bez dachu nad głową. Od razu z pomocą ruszyli Fundacja Kawałek Nieba i Ludzie Wielkiego Serca, ale nie wszyscy spisali się na medal. Choć uzbierano na remont domu ponad 130 tysięcy złotych, nic nie można zrobić. Błąd powiatowego inspektora nadzoru budowlanego zablokował wszelkie prace. Po roku już nikt nie mówi o remoncie, a o wyburzeniu budynku. Aby tego było mało, urzędnicy nie pozwalają w tym miejscu wybudować nowego domu.
Ten to chyba najwięcej tęskni za starym domem.
Tęsknisz, Antoś, za starym domem?
Tak.
Historia zaczęła się w dniu, kiedy na dom spadło drzewo, czyli od 8 lipca 2015 roku.
W tym domu mieszkałem od urodzenia, to znaczy się od 62 roku. Córka przyszła rano w czas i mówi, że coś się będzie działo, bo taka straszna cisza, głucho. No to ja poszedłem szybciutko, zamknąłem okno, wyszedłem tyle co z pokoju, tu do sieni, do korytarza i w pewnym momencie jak, no i wtedy tak hurło coś, tak jakby się coś, nie wiem co się działo, nie? Wychodzę na strych, patrzę, ja nie mam dachu. Drzewa, gałęzie w środku, a drzewo rosło w tym miejscu. Tu już zostało po nim tylko pień, bo drzewo było ogromne. A to i tak dobrze, że nie poszło tak jak rosło na dom, tylko go okręciło i poszło tym szczytem, bo przecież tu w tym pokoju, co są te pierwsze okna, spały dzieci. A tu jest wszędzie stropy są drzewiane. Jakby tak było runęło centralnie, jak stało na dom, tak by my dzisiaj nie rozmawiali pewnie byli. W jednym momencie stracimy wszystko. Na dodatek jeszcze teraz no, mamy te takie utrudnienia z odbudową tego, że
Zaczęły się potyczki urzędnicze z Powiatowym Inspektoratem Nadzoru Budowlanego, który wydał taką, a nie inną decyzję.
Przez jego decyzję zostały wstrzymane środki finansowe, nie? Bo była niezgodność z opinii technicznej i niezgodność decyzji jego.
Byłam osobiście na rozmowie, prosiłam, błagałam. Co innego pan inspektor powiedział, że po prostu pójdzie na rękę, że poprawi tam swoją decyzję. A następnie co innego wydał w dokumentacji, stwierdził, że tylko i wyłącznie takie prace, a nie inne mógł zawrzeć w swojej decyzji.
Jakby była decyzja pierwsza wydana zgodnie z opinią techniczną, taka decyzja, to byśmy już na Święta Bożego Narodzenia najprawdopodobniej byli z powrotem w domu.
Teraz jest nowa decyzja, mamy wyburzyć dom do gołej ziemi. Niestety nie mamy zgody na jego odbudowę.
Jak wydał nakaz rozbiórki i więcej nie wydał nic. To znaczy, że mamy rozebrać dom, zajść i mieszkać pod nas w namiotach. No on powinien wydać, z tego cośmy się dowiadywali, to on powinien wydać nakaz rozbiórki, tak jak wydał, i nakaz odbudowy, tak jak było w opinii technicznej budynku. Plan zagospodarowania przestrzennego tu nie obejmuje, bo musiałbym mieć hektar 65, a my niestety mamy hektar 0,4, bo świętej pamięci mama sprzedała resztę pola.
Człowiek jakby był sam, to by poszedł pod most, a tutaj walczę długo, walczę dużo i walczę dla nich, dla dzieci. I oni też potrzebują bezpieczeństwa, potrzebują jakiejś stabilizacji.
Nie rozumiem, co mu to przeszkadza, że ja się chcę odbudować w tym samym miejscu. Ani nie z jego pieniędzy, ani nie za jego, ani on na tym nie traci, ani nie zyska.
To nie może tak być, żeby urzędnik według swojego widzimisię robił, a ja zwykły człowiek mu mówiła, że taki paragraf, taki paragraf go też obowiązuje.
Ja tego nie odpuszcza ani żona, tym bardziej żona. Gdyby to miała ostatnia rzecz, jaką zrobimy, to i tak mu tego nie popuszczę, jak i tak tego, co zrobił, że ja się muszę po świecie tułać, a nasz dobytek się marnuje. Bo to jedynie przez niego się to marnuje.
Rok temu Powiatowy Nadzór Budowlany wydał opinię, w której określił zakres robót remontowych. Wymienić okna, wzmocnić fundamenty, naprawić dach. Inspektor Włodzimierz Gwiazdowski, który wydał opinię, nie uwzględnił remontu stropów. Żadna ekipa nie chciała podjąć się remontu, bali się, że uszkodzony strop spadnie im na głowę. Kobieta na własną rękę zrobiła ekspertyzę techniczną, w której zostało wyraźnie napisane, by remontować strop. Inspektor Gwiazdowski został nieugięty. Rodzina odwołała się do wojewódzkiego inspektora nadzoru budowlanego, który w całości uchylił decyzję Gwiazdowskiego. Batalia rozpoczęła się na nowo.
Nie specjalnie rozumiem, dlaczego miałby być problemem już przy pierwszej decyzji zrobienie odbudowy. W poprzedniej decyzji były wszystkie elementy, które pozwalały, żeby ten budynek funkcjonował. Pierwsza decyzja obejmowała zakres prac, które winny być wykonane, żeby doprowadzić obiekt do stanu bezpiecznego użytkowania. Procedowaliśmy po raz drugi tą sprawę, opierając się na opinii biegłego, którego państwo Giełdoniowie powołali, i na oświadczeniach państwa Giełdoń. Oczywiście sprawdziliśmy również stan techniczny budynku, czy on odpowiada tej opinii, i wydaliśmy decyzję dotyczącą rozbiórki. Natomiast co się tyczy odbudowy czy budowy nowego budynku, to nie jest nasza kompetencja, nie jest to kompetencja powiatowego inspektora, tylko kompetencja Wydziału Architektury Starostwa Powiatowego. I o tym państwo Giełdoń byli poinformowani zarówno w opinii pana biegłego, jak również przy rozprawie administracyjnej.
Tuż po tym, jak został zniszczony dom, dzięki Fundacji Kawałek Nieba oraz przy pomocy widzów TVP udało się zebrać ponad 130 tysięcy złotych na remont budynku. Gdyby od razu można było zacząć pracę, budynek byłby już wyremontowany i nie byłoby dzisiaj mowy o rozbiórce. Rodzina nie może odbudować domu, bo nie pozwala na to plan zagospodarowania przestrzennego. Giełdonowie po raz drugi odwołali się od decyzji Powiatowego Inspektora Nadzoru Budowlanego. Czekają na decyzję.
Powiem szczerze, że tutaj był bardzo duży odzew ludzi. Ludzi bardzo ta tragedia poruszyła ze względu na to, że to jest rodzina wielodzietna, że jest tam choroba nowotworowa ojca, jest tam też dziecko niepełnosprawne, no i rodzina została bez niczego, tak? Została bez środków, no bez miejsca, w którym, że tak powiem, spędziła całe życie i była to tragedia, która zagrożała życiu tej rodziny. I ludzie bardzo odpowiedzieli, była sprawa bardzo głośna medialnie i tak dalej. Ludzie, dużo środków się uzbierało, szczególnie na początku. No później już tak trudniej, ze względu na to, że ta zbiórka dość długo już trwa i kwota jest dość duża i tutaj jest to sprawa taka bardzo trudna. Czekamy na decyzje formalno-prawne, aby móc rozpocząć po prostu remont czy odbudowę tego domu, tak żeby rodzina miała gdzie mieszkać. Tak już gdyby te sprawy formalno-prawne były już uregulowane, to już moglibyśmy zacząć ze względu na ilość środków, które do tej pory zostały uzbierane, tak?
Oglądają Państwo program Twoja Sprawa realizowany wraz z dziennikarzami Super Expressu. W trakcie programu i po jego zakończeniu będzie dyżurował reporter. Telefon 22 51 59 106. Prosimy Państwa o opinię w tej sprawie i propozycje tematów. Można pisać twojasprawa@se.pl.
A w studiu naszymi gośćmi są Krystyna Zaręba, Stowarzyszenie Stop Bezprawiu. Dzień dobry. I Franciszek Michera, adwokat. Witam serdecznie. Dobry. Los siedmioosobowej rodziny w rękach jednego urzędnika, który popełnia błąd. Ja myślałem, że państwo powinno służyć obywatelom, ale to chyba jakiś jeden wielki żart.
My wszyscy zawsze tak myśleliśmy, że tak powinno właśnie być, ale z tego, co widzimy i tutaj, i na przykładzie spraw, z którymi moje stowarzyszenie się styka, nie spotkaliśmy się z życzliwością urzędnika, czy
Z czego to wynika? Dlaczego tak jest?
według mnie buta i arogancja. Nic poza tym, dlatego że nie tylko urzędnicy, ale i pracownicy, urzędnicy państwowi, ale i pracownicy wymiaru sprawiedliwości. Przez nich również przemawia buta, arogancja, nieposzanowanie, oczywiście nieposzanowanie,
Czują się wyżsi, tak? Tak to jest? Mają wrażenie, że są bogami, tak? Wszystko mogą?
tak, nieposzanowanie drugiego człowieka, zwykłego człowieka, który przychodzi do nich, petenta, który przychodzi do nich z jakąś prośbą, czy osoby, która zwraca się ze skargą do sądu czy do prokuratury. Tutaj w tym przypadku według mnie sprawa powinna być wniesiona skarga do prokuratury na tego urzędnika. Czy prokuratura
Jest skarga wniesiona do starosty. Starosta miał rozpatrzyć tę skargę, ale odłożył to rozpatrzenie w czasie raz, a potem drugi raz. Ja się swoją drogą zastanawiam, czy miał do tego prawo dwukrotnie. To możliwe?
Nawiązując do tego, co pani powiedziała, nadając pewne ramy prawne tej sprawie, to niewątpliwie należy zauważyć, że w prawie administracyjnym mamy zasadę prawa do dobrej administracji. Czyli należy nam się, tak, to wynika z kodeksu postępowania administracyjnego, że mamy takie prawo, żeby administracja, która nas obsługuje, była dobra.
To mamy zapisane, tak? Mhm.
To jest taki postulat, który niewątpliwie w tej sprawie nie został jakkolwiek spełniony, nawet w takim minimalnym stopniu.
Co z tego wynika? Jak to egzekwować?
I tak jak pani powiedziała, tutaj wspomniała o tym, że taki urzędnik może ponieść odpowiedzialność albo dyscyplinarną, albo porządkową.
nawet powinien.
To w zależności od tego, czy jest zatrudniony na umowę o pracę, czy jest mianowany. Ale oprócz tego, jeżeli jest zatrudniony na umowę o pracę, to jest odpowiedzialność porządkowa, natomiast jeżeli jest zatrudniony jest urzędnikiem mianowanym, to jest odpowiedzialność dyscyplinarna.
Jeżeli jest zatrudniony na umowę o pracę,
Ale mniejsza z tym, to jest odpowiedzialność niezbyt dolegliwa. Natomiast jeżeli jest tak, jak w tym materiale zostało to przedstawione, to moim zdaniem ponad wszelką wątpliwość prokuratura powinna z urzędu wszcząć postępowanie w sprawie.
Dokładnie. Dokładnie.
W sprawie, żeby wyjaśnić.
Tak.
Nie przesądzajmy.
I co wtedy by groziło temu urzędnikowi? Jakie kary to są?
No, mamy przepis artykułu 231 Kodeksu Karnego, który mówi o tym, że funkcjonariusz publiczny, który przekraczając swoje uprawnienia lub nie dopełniając, to chyba tutaj z tym mielibyśmy do czynienia, nie dopełniając obowiązków, prawda?
Mhm. No czy umyślne, czy nieumyślne też działanie, prawda? To jest...
Nie, to też jest, działa na szkodę interesu publicznego lub prywatnego, podlega karze pozbawienia wolności do lat 3. I to jest nieumyślna. Wina nie...
Czyli nawet 3 lata grożą temu inspektorowi.
Tak, a przy umyślnej winie mamy do czynienia z inną karą, mianowicie 10 lat pozbawienia wolności.
By groziły.
Natomiast to jest paragraf drugi, mówi, że jeżeli sprawca dopuszcza się czynu określonego w paragrafie pierwszym w celu osiągnięcia korzyści majątkowej lub osobistej. Ja, broń Boże, absolutnie nie posądzę, że to tutaj taki urzędnik próbował wymusić jakąś korzyść w ten sposób, bo wtedy byłaby to odpowiedzialność, mówimy czysto hipotetycznie oczywiście, odpowiedzialność ta surowsza, do 10 lat pozbawienia wolności, ale nawet jeżeli wyrządza szkodę w interesie prywatnym, nieumyślnie, to przekraczając swoje uprawnienia, to podlega karze pozbawienia wolności do lat 3. I tu mówimy o odpowiedzialności karnej urzędnika. Natomiast jeżeli ci państwo wystąpią na drogę cywilną o odszkodowanie przeciwko Skarbowi Państwa, jednostce samorządu terytorialnego i uzyskają prawomocny wyrok zasądzający określoną kwotę, wcześniej, żeby uzyskać taki wyrok, muszą stwierdzić, że ta decyzja, o której tutaj mowa, była wydana niezgodnie z prawem. Czyli droga jest, żeby to trochę usystematyzować, bo pewien chaos nam się wkradł. Najpierw musimy wystąpić do sądu, żeby stwierdzić, że decyzja ta pierwotna była wydana niezgodnie z prawem. Kiedy mamy taką decyzję, to idziemy do sądu cywilnego o odszkodowanie.
Mhm.
Kiedy uzyskamy odszkodowanie przed sądem, wtedy musi nam powiatowy inspektor wypłacić i następnie, jeśli wypłaci, to ten urzędnik musi zwrócić te pieniądze. Tym zajmuje się prokuratura.
A jak wiele jest takich spraw? Jak wiele jest takich spraw?
Kilka. Bardzo nie, naprawdę mówimy o skali kraju.
Kilka? Mówimy o skali kraju, tak?
To jest niedziałająca ustawa. To trzeba zmienić, dlatego że w tym wypadku prokuratura bada sprawę, wzywa takiego urzędnika do zapłaty.
Aha.
Może on zapłacić do dwunastokrotności swojej pensji, chyba że działa umyślnie. Natomiast to są przepisy martwe.
Nie tak działa, pani Krystyno, ustawa o odpowiedzialności urzędniczej?
Ale
Jak to jest?
no tutaj bym się najpierw powinnam się spytać, czy ile lat potrwa walka w takim układzie tych ludzi o dojście do takiego etapu, kiedy otrzymają odszkodowanie.
Kiedy prokuratura rozpatrzy ich wniosek pozytywnie, kiedy to są dokładnie
To są lata, powiedzmy to jasno.
Ale odsetki lecą.
lata.
Nie ma żadnej takiej lokaty.
Dobrze, ale gdzie ci ludzie będą mieszkać, proszę mi powiedzieć? Ich dom się rozwali, ich dom się rozsypie, podobnie jak mój.
I to jest kłopot. I to jest kłopot.
To co powinna teraz zrobić, przepraszam bardzo, zostańmy przy tym przypadku, gmina, starostwo.
7 lat.
Jak można pomóc teraz pani Zofii i jej rodzinie?
Według mnie powinno być tutaj powinno być natychmiastowe uchylenie decyzji, opinii pana inspektora i pozwolić ludziom kończyć remont, robić remont, budować dom, bo w końcu minęła jedna zima, teraz minie następna zima.
Pana inspektora, tak?
Mówię, ten dom się rozwali.
Ale mamy plan zagospodarowania przestrzennego. Czy coś z tym możemy
Tak, ja bym
Tutaj
zrobić, panie mecenasie?
zrobił inaczej, jeśli można, od strony prawnej.
jeszcze odnośnie odpowiedzialności, przepraszam.
Od strony... Mhm.
Urzędnik powinien odpowiedzieć finansowo. Nie tylko, ale i funkcyjnie. Tacy ludzie powinni być odsuwani od razu od pełnienia danych funkcji.
A tu poruszamy też taką inną rzecz, przepraszam najmocniej, bo jeżeli chodzi o ustawę o odpowiedzialności urzędniczej, tutaj urzędnika ocenia drugi urzędnik.
Dlatego
To są często takie kręgi silnie
dokładnie.
Prokuratura ocenia.
solidarne. Jedna osoba kryje drugą. Właśnie co?
Jeżeli mówimy o tym zwrocie pieniędzy przez urzędnika, to prokuratura będzie badała, czy konkretny urzędnik zawinił i wtedy od niego będzie domagać się zwrotu zasądzonej przez sąd kwoty.
Ale najpierw prokuratura musi wyrazić chęć. Ale w momencie, kiedy ten problem zaistniał, prokuratura natychmiast z urzędu powinna wszcząć postępowanie.
Też tak uważam. W sprawie, prawda, żeby zbadać.
Dlaczego? W sprawie. Jeżeli do tej pory prokurator tego nie zrobiła, więc nie liczmy na to, że od tak sobie, no chyba że po tym programie.
Ja jestem zdumiony, że... Tak, ale doradźmy też, co teraz państwo mogą zrobić, bo oprócz kwestii karnych mamy cywilną. Ja, gdybym był przekonany o tym, że mój dom właśnie że został zniszczony i następnie zostały wydane decyzje, które są absolutnie niezgodne z prawem i przewidywałbym, że w końcu, tak jak pani powiedziała, po wielu latach, ale wygram tę sprawę, to wynająłbym sobie taki sam dom i następnie zażądał od Skarbu Państwa, obciążył za miesięczny czynsz, za cały okres, kiedy musiałem mieszkać w takim samym podobnym, no bo taki sam jest niemożliwy, ale w bardzo podobnym domu do tego, który miałem.
Mhm. Obciążył kosztami, tak?
I Skarb Państwa niestety z naszych podatków, czyli pan redaktor, ja, pani, będziemy musieli się zrzucić i zapłacić potem państwu razem z odsetkami wszystkie kwoty, bo odszkodowanie obejmuje zarówno rzeczywistą szkodę, jak i utracone korzyści. I taka byłaby moja rada jako adwokata dla państwa.
Pani Rada, pani Krystyno.
Ja tą sprawę mogę ocenić na swoim przykładzie. 7 lat, już 7 lat mój dom popada w ruinę. Robi się wszystko, żeby urzędnicy, osoby odpowiedzialne, które doprowadziły do tego, Nie poniosły za to odpowiedzialności, tylko dlatego, że to są osoby, które pełnią funkcje wysokie.
Czyli są powiązania, tak? Są jakieś takie historie.
Oczywiście, że tak.
Ja też...
Począwszy od sądu, prokuratura i osoby powiązane z...
W tej sprawie, w podobnych sprawach nie ma dobrej woli, a czy jest zła wola urzędnika?
W mojej sprawie, tak.
Czy urzędnicy często działają na złość?
Oczywiście.
Czy na przykład w tej historii, tak jak tę historię Państwo zdążyli poznać, czy mają Państwo takie podejrzenie, że tutaj również coś takiego może zachodzić? Ta zła
Tak.
No to pytanie bardziej do pani, bo ja nie znając akt, nie chciałbym się wypowiadać co do dobrej albo złej woli, natomiast myślę, że...
wola urzędnika. Dlatego tak. Mhm. Wywołuje Panią Krystynę, tak jest.
Prawo jest raczej mało przyjazne dla zwykłych obywateli tego kraju. Z problemami tak naprawdę, jeżeli dotknie kogoś problem, z którym musi się udać do sądu, z którym musi się udać do prokuratury, tak jak tutaj problem tej pani, tak naprawdę to drzwi są nam zamykane przed nosem. Przykład, gdzie
Zbliżamy się do końca. Mhm.
ludzie, urzędnicy, którzy wydali błędne decyzje. Ich decyzje zostały naprawione przez zwierzchników. Pomimo wszystko urzędnicy nie wypełniają decyzji swoich zwierzchników. To nie jest
Pani mówi, że wiele trzeba zmienić. Prawo jest do zmiany. Resort Spraw Wewnętrznych i Administracji ma tutaj chyba wiele
tak.
Znaczy ja myślę, że prawo, że nie zgodziłbym się.
do zrobienia.
Uważam, że prawo jest nie najgorsze, natomiast jego egzekwowanie szwankuje.
Jedno zdanie.
Dzisiaj mamy grupę posłów, która...
I dobra wola, liczymy na nią, bo bez niej trudno tutaj pomóc chociażby tej rodzinie.
I czekamy, żeby ta sprawa została również zbadana przez prokuraturę.
I tu musimy postawić kropkę. Dziękuję serdecznie, dziękuję Państwu za spotkanie, dziękuję Państwu za uwagę.
Dziękuję.
Spotykamy się za tydzień o tej samej porze, 17:40. A już teraz 18:00 i serwis informacyjny.